Jestem świnka George. To mój mały brat Peppa. To mata świnka. A to tama świnka. <laughs> Świnka Peppa. Praca i zabawa.
Jest piękny, słoneczny dzień.
Och, to wspaniały dzień, żeby nie robić nic.
Tata świnka uwielbia nic nie robić.
Tatusiu, czy ty nie idziesz dzisiaj do pracy?
Nie, Peppo, dziś jest...
Czwartek!
Tata świnka nie pracuje w sobotę.
Czwartek! Tato świnko, spóźnisz się do pracy.
Dziś jest... Mamo świnko, mam wolne.
Czwartek! Nie, jest czwartek!
O,
Tata świnka pracuje w czwartek.
do zobaczenia!
Papa! Biedny tatuś musi iść do pracy. Mama to ma dobrze, może cały dzień bawić się w domu.
Ja się nie bawię, bawię w domu na komputerze.
George chce zagrać w grę Szczęśliwa Pani Kurka.
Nie. George, nie. Szczęśliwą panią kurkę zagrasz dopiero wtedy, gdy skończę. Bawię.
O!
Mama owca i Suzy przyszły zabrać Peppę.
Witaj, Suzy. Witaj, Peppo. <laughs>
Pa, bawcie się dobrze.
Papa, mamusiu.
Nie.
Pracuj ciężko. Pani owco, czy pani dzisiaj będzie ciężko pracowała?
Nie.
Będę dzisiaj bardzo ciężko pracowała. Me, idę na siłownię.
A co się robi na siłowni? Mamo, to nie jest praca, to praca.
Peppa i Suzy dotarły do przedszkola.
<laughs> Witajcie wszyscy!
Nie.
Witaj, Peppo! Witaj, Suzy! <laughs>
Cisza, dzieci. Dzisiaj będziemy się bawili w sklep. Kto chce być ekspedientem? Peppa i Suzy mogą być ekspedientkami, a wszyscy inni będą klientami.
Peppa i Suzy będą prowadzić wymyślony sklep.
No to co będziemy robić, Peppo? Ja będę przyjmować pieniądze, a ty możesz podawać klientom zakupy. Dobrze.
Pierwszym klientem jest Dany pies.
Witajcie, drogie panie.
Witaj, panie psie.
Chciałbym kupić paczkę herbatników.
Suzy, mamy herbatniki? Nie.
Paczkę herbatników.
Nie.
Paczkę herbatników.
Nie, ale mamy zabawkę telefon.
Nie.
A ile kosztuje tę paczkę herbatników?
Za telefon płaci pan
Paczkę herbatników.
<laughs> Dziękuję. Kto następny?
Ja! Dzień dobry, Peppo. Czy dostanę świeże pieczywo?
Nie, ale może pan kupić zabawkę domek. Czy życzy pan sobie torebkę na zakupy? Nie.
Poproszę.
Bardzo proszę, płaci pan.
Świeże pieczywo? Ojej, niestety nie mam tyle pieniędzy.
To nie. Nie, zapłaci pan następnym razem. Och, ależ to nie. Ciężka praca. Nie.
Dzień dobry paniom. Co mogę u was kupić za 1000 milionów funtów?
Suzy, czy mamy coś, co kosztuje 1000 milionów funtów? Nie. Marchewkę? Nie.
Proszę.
Rebeka Królik lubi marchewki.
Nie.
Pora wracać do domu.
Nie.
Tata świnka przyszedł odebrać Peppę i Suzy.
Czy miałeś pracowity dzień, tatusiu? Nie.
Cały dzień ciężko pracowałem.
My też pracowałyśmy bardzo ciężko. Byłyśmy ekspedientkami.
Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam, ale
Koniec. I drukuj.
Mama świnka skończyła pracę.
Dobrze, George. Nie, teraz już możemy zagrać w szczęśliwą panią kurkę. Zasłużyliśmy na to.
Niegrzeczna mamusia, gracie w szczęśliwą panią kurkę zamiast pracować.
Ach, właśnie skończyłam pracę i teraz gramy. Prawda, George?
Skoro wszyscy skończyli pracę, możemy się razem pobawić.
All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a horse, horse, horse. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a horse open sleigh.